<laughs>
Gongiem rozpoczynamy giełdę. Jak na giełdę przystało. Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na naszej drugiej ogólnopolskiej giełdzie rzepaczano-zbożowej. Właściwie dokładnie rok temu spotkaliśmy się w Trzebawiu, niedaleko Stęszewa pod Poznaniem, na naszej pierwszej ogólnopolskiej giełdzie i dyskutowaliśmy o tym, co się będzie działo na rynkach. Nikt się nie spodziewał, że nasza druga giełda i nasze drugie spotkanie będzie się odbywało w zupełnie innych warunkach, w czasach koronawirusa, który niestety ograniczył nam możliwości spotykania się. Ale tym bardziej chciałem bardzo serdecznie wszystkich Państwa przywitać, wszystkich, którzy zdecydowali się nie tylko zabrać głos podczas naszej dyskusji, ale zwłaszcza ci, którzy są uczestnikami naszego spotkania. Pozwólcie Państwo, że przywitam naszych uczestników. Zacznę od pana Jana Petersa, bo wydaje się, że jest najdalej. Siedzi w swoim biurze w Hamburgu. Jan Peters, herzlich willkommen. Äh, bitte Mikrofon schalten.
Proszę włączyć mikrofon. Mikrofon. Mikrofon bitte schalten. Bardzo proszę. O, teraz jest dobrze.
Jetzt können Sie mich verstehen?
Tak, możemy, możemy słyszeć.
Kannst du mich verstehen?
Herzlich willkommen, welcome.
Dankeschön, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy. Witamy pana Radosława Stasiuka, prezesa A D M Direct Polska.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Witamy, panie Radku. Witamy pana Tomasza Wikę, członka zarządu Zakładów Tłuszczowych Kruszwica.
Witam serdecznie.
Witamy pana Krzysztofa Gwiazdę, prezesa Polskiego Związku Pracodawców Przemysłu Zbożowo-Młynarskiego.
Dzień dobry wszystkim.
Witamy pana Wojciecha Bieszczada, dyrektora działu zakupu zbóż Goodmills Polska.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Witamy pana Przemysława Błażejewskiego, brokera z grupy B S T Brokers.
Dzień dobry.
Witamy Juliusza Młodeckiego. Mam nadzieję, że się zdążył połączyć, a jeżeli nie, to będę miał okazję go przywitać już niebawem. Prezesa Krajowego Zrzeszenia Producentów Rzepaku i Roślin Białkowych. O, nie odzywa się, to będzie pewnie za chwilę. Witamy pana Mariusza Olejnika, prezesa Spółdzielni Grup Producentów Polski Rzepak i Zboża.
Witam wszystkich.
Witamy pana Rafała Mładanowicza, prezesa Krajowej Federacji Producentów Zbóż.
Witam serdecznie wszystkich.
Witamy, panie Rafale. I witamy także panów z firmy Limagrain, która jest dzisiaj partnerem głównym naszego spotkania. Panowie, pan Mariusz Koczara, prezes firmy, i pan Leszek Chwalisz, dyrektor marketingu. Witamy serdecznie. Proszę Państwa, wszyscy jesteśmy bardzo ciekawi, jak się rozwinie sytuacja na rynkach rolnych. Wiemy, że w ostatnim czasie jest to taki swoisty roller coaster i wiele turbulencji na rynkach, bo raz nam ceny spadają, raz rosną. One są oczywiście powiązane z surowcami, z cenami ropy naftowej i chcielibyśmy dzisiaj tak naprawdę przed, czy też może w trakcie zawierania kontraktów i w trakcie podejmowania decyzji sprzedażowych, decyzji zakupowych, podyskutować, co nas czeka i chcielibyśmy oczywiście odpowiedzieć na pytanie, jakie będą ceny. Poprosiłem na nasze dzisiejsze spotkanie pana Jana Petersa, który jest niezależnym analitykiem i ekspertem giełdowym AgrarFax z Hamburga, żeby gwoli wprowadzenia powiedział nam, jaka jest sytuacja na międzynarodowym rynku surowców w obliczu pandemii koronawirusa i jakie będą tendencje na rynku globalnym oraz na rynkach światowych.